Antoni Macierewicz usłyszał zarzuty w sprawie ujawnienia informacji niejawnych. Chodzi o pracę tzw. Podkomisji Smoleńskiej. Owa podkomisja miała teoretycznie wyjaśnić przyczyny katastrofy smoleńskiej, tragedii smoleńskiej. W rzeczywistości była narzędziem do udowodnienia teorii spiskowej o zamachu. Nie udało się to. Mimo tego PiS robi politykę na katastrofie smoleńskiej każdego 10. dnia miesiąca i to powinno się skończyć, tak jak powinna się skończyć polityczna kariera Antoniego Macierewicza. Mam nadzieję, że poniesie odpowiedzialność nie tylko za to, o co w tej chwili jest oskarżany, czy też zarzuty są mu stawiane, ale o to, jak bardzo podzielił Polaków, jak bardzo zatruł umysły nawet samemu Jarosławowi Kaczyńskiemu, ale przede wszystkim milionom Polaków, którzy dzisiaj niestety wierzą w teorie, które nie zostały do tej pory udowodnione. A tyle mieli lat na to, 8 lat i się nie udało do tej pory. Kim jest Antoni Macierewicz naprawdę? To pytanie cały czas jeszcze funkcjonuje.